Panie, kawa z rana. W pięknym miejscu.
Bardzo piękne.
O, jak tu fajnie, co?
Nawet przed chwilą było łabędzie.
Jak w raju. Jakiś pan sobie pływa na pontonie. O, będzie były, widziałem. Cudnie tu jest.
I bardzo spokojnie.
No, spokój total. Raj na ziemi. Nie pamiętam, żebym był w takim ładnym miejscu. Magda jedzie z panem Krzyśkiem do miasta, w którym będziemy się wystawiać. Jadą obczaić miejsce, w którym będzie ta impreza i pogadać z organizatorem, bo chcemy już dzisiaj pojechać tam i się postawić. No niby formalnie zawsze można, ale pan się zaofiarował, pan Krzysztof, więc Magda pojechała, a ja umyję naczynia. No, zdążyłem naczynia pomyć, Madzia przyjechała. Ciekawe, czy coś załatwili.
No i okazuje się, że zostajemy tutaj jeszcze trochę, jedną noc, bo organizator dał nam znać, żeby nie przyjeżdżać dzień wcześniej, tak jak zwykle to przyjeżdżamy tylko rano w dniu imprezy, także zostajemy tutaj. W sumie fajnie, bo miejsce spokojne. Nawet pan właściciel nam udostępnił swoje gniazdko prądowe, żebyśmy podłączyli u niego komputer i tam łapali internet, bo tutaj nie ma, więc może się nawet załaduje film piątkowy. No i mamy troszkę luzu. Znaczy ja mam trochę luzu, bo się tutaj hamam na hamaku, a Marek sprząta.
No ktoś musi, nie?
Marek gotuje, Marek sprząta, ja to mam dobrze.
I jak woda?
Ciepła. Ciepła i póki co płytka i rybki pływają między te.
Szczupaki tu podobno są.
Widzisz? Widzisz?
No sumy widziałem przedtem.
Ale widzisz, jak te koło mnie pływają?
Ale jaka czysta woda.
O.
Szok, jak widać dno. Cześć Madziu.
Hej.
Polubiłam ostatnio wodę.
Ale syczą. Mega, nie?
Te małe takie są futrzate. A ten w ogóle nie je.
No bo pilnuje.
Impreza dopiero jutro.
Impreza.
To jutro ma ten pan tam stanąć, ten gruby.
Magda, ty pijoku.
No, nie wiedziałem, jakie ten, wziąłem, wynalazłem, bo kobiety przeważnie tam.
Ja akurat... Specjał Mareczka. Jak nie ma nic do makaronu, to się robi makaron z oliwą i pieprzem.
To się nazywa aglio olio peperoncino.
Super.
Aglio to czosnek, olio olej i peperoncino, czyli małe papryczki się daje.
My używamy pieprzu. Mamy sobotę rano i wyjeżdżamy, bo mamy imprezę tutaj niedaleko, 2 km stąd jest Chocianów. To też jest Chocianów, ale 2 km jest do miasta. Dokładnie Wam zaznaczę, gdzie jesteśmy teraz, w którymś miejscu, bo bardzo Wam je polecamy. Wpadajcie, zajrzyjcie do właściciela, pogadajcie, naprawdę jest miło. My spędziliśmy tutaj 2 nocki i było naprawdę fajnie. Jesteśmy pod wrażeniem miejsca, ciszy jaka tu jest, spokoju, no pana właściciela oczywiście, to już podkreślaliśmy kilka razy. No teraz jedziemy pracować. Tutaj jesteśmy na wyjeździe z posesji tego pana. W razie czego jest tutaj naprzeciwko też parking taki leśny. Też można zaparkować, też się zmieści kilka samochodów, więc no jest gdzie zaparkować. Ale jednak wolimy pojechać tam.
No.
I tutaj jest droga. Tu, tu, tu. Wewnętrzna. Tu, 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 tu w tym miejscu.
Tu?
No. Jak widać, dojechaliśmy na miejsce. Impreza nazywa się Dni Jagody w Chocianowie. Scenka już jest, teraz się rozkłada cała reszta. Czekamy, aż organizator wyznaczy nam miejsce, bo na razie ma jakiś problem z agregatem chyba. Wszystko będzie się dziać w parku. Miejsca niedużo, ale może impreza będzie fajna, bo będzie bardzo dużo gwiazd. Impreza się odbywa blisko pałacu w Chocianowie. Tu jest pałac, niestety ruina. Tu są jakieś stare zabudowania, jeszcze z drugiej strony też są, ale przez scenę nie widać. Ogólnie widać, że było tutaj kiedyś bardzo ładnie, ale no wiadomo.
Może dronem pokażę.
W Chocianowie mają Koloseum też. Nie Koloseum? Nie tak się to nazywa. Koloseum to było to okrągłe w Rzymie, nie? A to by było, Marek, co?
Jak Belweder. <laughs>
No. To, co on mówi. No i stoisko mamy już gotowe. Jest dość wcześnie, bo godzina 12, o 14 się zaczyna. Ale bardzo długo był chaos organizacyjny, a nasz organizator co innego, inna organizatorka co innego, wszystko na opak. Nikt nie wiedział, gdzie się ustawiać. Summa summarum samochód mamy na parkingu w Netto, zupełnie daleko od stoiska, także organizacyjnie nam to w ogóle nie odpowiada.
Dzień dobry.
Mamy dzisiaj niedzielę, czyli drugi dzień naszej imprezy.
Handlowy.
Impreza nam się nie podoba. Od początku nam się nie podoba. Organizacyjnie jest totalny chaos. My ustalaliśmy wszystko z organizatorem. Okazało się, że jest jeszcze jedna organizatorka i ten nasz organizator, co mówił, to ona przegadała, więc totalnie było nie tak. Nawet z postawieniem samochodu był problem, bo organizator, pytałam go 3 razy dla pewności, czy można stanąć w danym miejscu. On powiedział, że tak. Marek przejechał, przeharatał kampera na żywopłocie, po czym wjechał i pani organizator z urzędu miasta czy skądś tam po prostu wydarła się, że nie wolno stawać.
No. I jest tu pani taka dyrektor w Chocianowie, która czuje władzę. Po prostu
Strasznie krzyczała. No to wyjechaliśmy z powrotem. No i troszkę się zdenerwowaliśmy, bo musieliśmy przestawić samochód koło Netto. Koło Netto było totalne słońce cały dzień. Po czym okazało się, że i tak w miejscu, w którym staliśmy wcześniej, wjechaliśmy, po prostu stoją samochody, także zostaliśmy troszkę wyrolowani i byliśmy źli, bo w kamperze była po prostu, chciałam powiedzieć lodówka, <laughs> odwrotność lodówki, także tragedia była.
32 stopnie. Piekarnik. Mikrofalówka.
No ogólnie impreza jest nie dla nas, ludzie są, jakby to powiedzieć, żeby nie powiedzieć, że <laughs> źle. Jest bardzo dużo ludzi, którzy tak ostentacyjnie pokazują, jacy to są niezadowoleni i jak dla nich jest drogo. Ja oczywiście rozumiem, że dla niektórych może być drogo, ale można to powiedzieć w sposób normalny.
Ale...
A nie...
Tak, ale dla mnie to jest śmieszne drogo, jeżeli ktoś idzie po drugiej stronie i losa bierze za 15 zł, gdzie wie, że nic nie wygra, albo idzie kupi sobie gofra za 15 zł z bitą śmietaną ze wszystkim, a przyjdzie ci kupić bransoletkę, którą robisz ręcznie, którą będzie miał na lata i dla niego to jest drogo. Ale wpierniczy gofra i zaraz go wykupka i jest git, nie?
No także...
No.
Ale za to poznaliśmy bardzo dużo ludzi, bardzo dużo osób, które nas oglądają, wpadły do nas, pogadaliśmy, pośmialiśmy się, zrobiliśmy sobie zdjęcia.
No.
Także ogólnie to nie żałujemy, że tu przyjechaliśmy, bo czas ogólnie przez te kilka dni fajnie spędzony, ale wiemy, że już do Chocianowa nie przyjedziemy na tą imprezę, bo nam się to po prostu handlowo nie opłaca.
Nie. I dzięki tym ludziom.
No ale to, co przeżyliśmy, to nasze.
No.
I dzisiaj udało nam się rano przestawić kampera w miejsce niedaleko namiotu, także jesteśmy już zadowoleni.
Ale trzeba było wcześniej wstać po to, żeby Wjechać tutaj na miejsce jakby organizacyjne i postawić go, zanim ochrona będzie stała i nie będzie pozwalała znowu stanąć. Próbowaliśmy wczoraj po drugiej w nocy, ale do trzeciej była impreza, więc nie udało się wczoraj w nocy.
No.
A imprezę tak skończyliśmy o drugiej prawie, nie?
Już padliśmy. O drugiej przyszliśmy do kampera, już padliśmy i już ja zasnęłam chyba od razu.
Dobra, nie nudźmy już.
Stoimy tam. Lubmy się.
Mhm. Lubimy się.
Lubimy się.
<laughs>
Na chwilę.
Oto jeden z naszych widzów, a tutaj drugi kolejny z naszych widzów, sami nasi widzowie. No miło, super zajebiście.
Dzień dobry, mamy poniedziałek, dzień po jarmarku. Wczoraj zjechaliśmy jak najszybciej. Impreza skończyła się przed 12. Szybko zaczęliśmy się pakować, tak jak wszyscy inni wystawcy, i zjechaliśmy kawałek od miasta, żeby była cisza i spokój, bo w mieście to nie za bardzo da się spać, więc te dni między jarmarkami, dniami na jarmarku zazwyczaj to tak nie śpimy, <laughs> więc byliśmy zmęczeni. Przyjechaliśmy na parking naprzeciwko domu pana Krzysztofa, bo już była taka późna godzina, że już nie chcieliśmy niepokoić, a on ma tam zamkniętą bramę swoją prywatną. Także zajechaliśmy na parking, w miarę spoko się spało. Nad ranem oczywiście samochody zaczęły jeździć, ale dość tak poszło. No, a dzisiaj muszę przygotować resztę zamówień, bo część przygotowałam sobie już na jarmarku. Muszę zapakować paczki. Szybko wrócimy do miasta, żeby wysłać przesyłki. No i dalej jedziemy przed siebie. Jeszcze nie wiemy gdzie, bo następny jarmark, o ile się uda umówić z organizatorem, mamy oczywiście w weekend i w międzyczasie musimy się gdzieś podziać. A ponieważ mamy ranek, to trzeba było się przejść z Mawką na spacerek, żeby zrobiła siku. Zaraz wracam do kamperka. Marek zrobi kawkę. No i będziemy działać.
Ej, nie nagrywaj mnie.
Czemu?
Po co mnie nagrywasz?
Bo przed chwilą nagrywałam swojego ryja, więc teraz muszę twojego.
Ale dopiero wstałem.
No ja swojego zaspanego też nagrywałam. Wyspałeś się chociaż?
No.
Lepiej niż na imprezie, co?
Ciasto ci upiekłem. Z samego rana. Kaweczkę ci ubiłem. Oh. Ale fajnie jest, nie?
Bo dzisiaj nie jest tak O, mrówka mi już się tutaj zainteresowała ciastem.
Mrówka?
Mhm.
<laughs>
Nie taką brudną szybę. Cały mnie, nie szybę.
Ciebie nie można.
No popatrz, jakie zrobiłeś teraz.
Ty, ja myję te szyby.
To nie znaczy, że musiałeś je ubrudzić.
Idź z tą kamerą. No photo, no photo, no camera.
To mawkę pokameruję. Cześć, Mawka. Widzicie to zgromadzenie publiczne? To ludzie się tutaj zeszli z jagodami i czekają chyba na kogoś, kto to będzie skupywać, bo tutaj jest taki region, że przerabiają jagody. Więc chyba czekają, a czekają już dość długo, bo z godzinę przynajmniej. I jeszcze nikt nie przyjechał.
No i przyjechał jakiś pan busem, a wszystkie panie, które miały jagody, teraz chyba robią handel wymienny, bo pan przywiózł ogórki, pomidory, kukurydzę, fasolkę. No i panie zabierają sobie do woreczków, a on od nich bierze jagody. Więc nie wiem, na jakiej zasadzie to się odbywa. No ale biznes się kręci. Każdy zadowolony.
No, to najważniejsze.
Tylko nie my. <laughs>
Bo nie chcesz iść po borówki.
No, bo ja po borówki nie pójdę, wolałbym po jagody iść.
Jezu!
Magda!
Ale jesteś czepialny.
Ja rozumiem, że pracujesz w swoim tym obwoźnym biznesie, ale no, już nic nie powiem. Też skusiliśmy się na warzywka od pana. Wzięliśmy sobie kukurydzkę, pomidorki takie duże malinowe, trochę czereśni, bo jeszcze nie jedliśmy w tym roku, fasolkę na obiad.
I kukurydza.
No i kukurydzę. Madzia lubi kukurydzę. Ja też zresztą. Także mamy. Przyjechali sobie pod auto nasze. Daleko nie musieliśmy biegać na żaden ryneczek. Smacznego, Madzia. I jak czeresieńki dobre? <laughs> Taki przedobiad w robocie. Lekki burdelik się zrobił. Oj tam, taka praca.
Jak na mnie to mały.
Przesyłki spakowane, lista nadawcza wypełniona, teraz możemy iść szukać poczty, nadać i będziemy mieli wolne na kilka dni. Szybko poszło, bo większość zamówień staram się robić w czasie jarmarku, jak nie ma klientów, żeby wykorzystać maksymalnie czas i żeby mieć dużo wolnego. Nie sądziłam, że uda nam się... Co? Chciałeś coś powiedzieć?
Nie, nie, dzięki.
Ej, a ja... Czekaj, zapomniałam, co chciałam powiedzieć.
Ale ja nie chcę nic.
Z zamówieniami idzie łatwo, dlatego że większość rzeczy staram się robić na jarmarku. Wtedy mam rozłożony warsztat i wtedy wybijam wszystkie blaszki, wcześniej sobie spisuję wszystkie zamówienia i robię wszystkie blaszki, żeby później nie musieć gdzieś tam po stoju rozkładać tego wszystkiego i to mam przynajmniej z głowy. W poniedziałek tylko po jarmarku po prostu dorabiam to, co tam zostało. Także wykorzystuję maksymalnie czas, żeby po prostu tą pracę usprawnić i dzięki temu mamy dużo wolnego, co nas cieszy, bo troszkę się bałam, jak to będzie wyglądać ta praca w kamperze, a wygląda lepiej niż się spodziewałam, także super. Marek podreptał na cmentarz szukać wody, bo nam się skończyła w zbiorniku po tych kilku dniach. Akurat na imprezie w tym razem nie mieliśmy tak fajnie, żeby była woda udostępniona, niestety.
Trzeba się przejść kilka razy.
Daleko kran?
No kawałek jest.
To idę z tobą.
Ale woda niezdatna do picia od razu, uprzedzam mnie. Tego typu wody się nie pije, żeby nie było. To jest woda do naczyń i do mycia się.
No, żeby nie zostać nieboszczykiem.
Jak ktoś lubi się dużo myć jak Madzia, to musi mieć dużo wody, nie?
No, bo jest gorąco i trzeba być czystym. Ale mogę ci potrzymać, jakbyś chciał.
Ja wiem. Nie, dziękuję. Sam sobie podtrzymam.
Nie? No wiesz co. Jak możesz mi odmawiać takiej rzeczy?
I jeszcze to ogarniam. No i zbiorniki pełne, karnistry pełne. I jakby ktoś psioczył na temat takiej wody, tak jak mówiliśmy już nieraz, ta woda nie jest zdatna do picia, jest zdatna do mycia, garów i siebie. A powiem wam jedną taką ciekawostkę. Na jednej z takich imprez widziałem osobiście, jak facet napełnia wszystkie zbiorniki, miał ich, nie wiem, z 8, po 4 nosił, 4 tu, 4 tu. 5-litrowe, napełniał wodą taką niezdatną do picia, prosto z ziemi, z hydrantu, nie wiem jak to nazwać, to nawet nie był hydrant. I wszystkie szły zaraz do automatów, do sorbetów, które były kupowane przez ludzi. Takie ze smakiem, niam, niam, niam. No, także smacznego. I tak, no, dlatego ja już wiem, że takich sorbetów nie chcę.
Także trzeba uważać. Znaczy to też nie jest powiedziane, że ta woda była niezdatna do picia, ale była taka nieprzetestowana.
Dziękuję. To nie jest powiedziane. Nie, mówię to tylko po to, że ta woda formalnie tutaj i ta woda tam, obie są niezdatne do picia. No, tyle, że...
Profilaktycznie zawsze piszę, że niezdatna, ale no różnie
No, bo różnie Przy okazji, skoro mamy duży plac koło cmentarza, gdzie braliśmy wodę, Madzia jeszcze popróbuje, czy coś pamięta.
Coś pamiętam jeszcze.
No, ja ci już nic nie będę mówić.
Gazu, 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 gazu!
No wydawało mi się, że mocno.
Gaz, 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 gaz. Czy ty masz auto na ręcznym? Spuściłaś auto z ręcznego.
No jest do góry podniesiony.
No jak do góry? Ma być na dół. Mhm.
Ja myślałam, że jest do góry.
Dobrze, proszę panią.
Dobra.
A więc próbujemy jeszcze raz.
Boże, ale mi się gorąco zrobiło.
No dobra. Jedzie pani.
O Boże. Hamowanie mi wychodzi dobrze, płynnie.
Proszę wyłączyć auto i zaciągnąć ręczne. Dziękuję i zapraszam ponownie na następną jazdę. Czy taki instruktor pani odpowiada?
O.
Czy woli pani kurwy? <laughs>
Tak trochę nie po twojemu, bo nie podobało mi się. Wolę po twojemu.
No widzisz. Ale nie wszystkim pasuje. Macie na poczcie. Cześć Madzia.
A Jacek dwa razy w
Hej.
Nadajesz?
sądzie za niego był pod samochody.
Rozdaję kasę, kto chce?